Znaczy tak, jest super, jest bardzo, bardzo gorąco i to nie jest fajne dla nas. Mieliśmy rano takie zdarzenie, że zapomnieliśmy z Krakowa wziąć licencji, dokumentów i wszystkich rzeczy, żeby jutro Kuba mógł startować. Więc od rana akcja, żeby pociąg nam przywiózł, konduktor zabrał. Jadą już dokumenty, więc Kuba jutro będzie startował. Nie, jest super, jest fajnie. Mamy mnóstwo przyjaciół w Katance, jest okej tak naprawdę. No i czekamy na jutro, żeby nie padało, żeby nie zmieniać opon.
Mamo, mamo, ty się zbytnio denerwujesz. Nic mi się nie stanie. Mam ochraniacza, więc się nie denerwuj.
Ale czemu się wstydzisz?
Na leżaczek i spokojnie, tak? To jest bezpieczny sport.
No, bo Kuba cały czas twierdzi, że ja się denerwuję, co jest prawdą, tak? No ale przyjeżdżam.
A co jest według Pani najbardziej niebezpieczne, jeżeli chodzi o jazdę na pitbike'ach?
Mm, ja się boję, że któryś z nich się wywali tak ostro i coś sobie zrobi. Po prostu. Ale, ale jeszcze się to nie zdarzyło, więc może niepotrzebnie się boję. Potem to chyba takie prawo mamy trochę, tak mi się wydaje.
E, już zaczyna padać, tak coś czuję, więc... E,
Oby nie, oby nie. Jest trening do piętnastej, a chyba nie mamy opon na, na deszcz.
Mamy, mamy opony, ale przełożenie tego jest wymysłem e, szatana tak naprawdę.
Aha, na, nawet mamy, więc...
Gdyż przekładamy to godzinę, a jak przestanie padać, to, to tamte opony mają dużo mniejszą przyczepność. No i przydałoby się mieć dwa komplety felg, ale jakoś sobie dajemy radę.
A czy ten duch rywalizacji jest w Was? Czy jeszcze nie? Czy dopiero jutro?
Myślę, że tak. Od razu jak można zobaczyć, jak jest jazda wolna, wszyscy z sobą rywalizują. Każdy chce być pierwszy, pierwszy i jeszcze raz pierwszy. Mogę to określić mianem po prostu e, małego, nie, e, nie, nieoficjalnego wyścigu. Ale tak, to jest super. Rywalizacja jest ciągle i to, i to na najwyższym poziomie.
A jak Ci się podoba tutaj tor? Bo jak rozumiemy, to przyjechałeś z Krakowa, tak?
Tak, przyjechałem z Krakowa, a co do toru. Tor bardzo przypomina mi mały, zaciszny e, tor gokartowy, e, S K W Racing Park i może dlatego, gdyż jestem wychowankiem, e, mm, jestem wychowankiem e, tamtego toru kartingowego, więc może jest jakieś w nim małe, małe połączenie. Ale cóż, jak dla mnie tor jest świetny, bardzo dobrze przygotowany. No i cóż, przyczepność jest wielka i co ja mogę jeszcze mówić? To tak naprawdę o wyniku decyduje zawodnik.
E, możemy czegoś życzyć e, Państwu poza lekkim ochłodzeniem i powodzeniem?
E, no tak, żeby nie było żadnej wywrotki na torze, żeby było wesoło, fajnie i, i tyle. Wynik jest chyba najmniej ważny, przynajmniej dla mnie.
Dlatego Wam życzymy, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.